Zawsze, słuchajcie, gdzieś tam z tyłu głowy miałam ten kolagen, ale wiele razy było tak, że a coś innego jest mi bardziej potrzebne, a zamówię sobie coś innego, a może coś najpierw dla dzieci. I przyszedł taki czas w tej chwili, że mocno poczułam raz, że bardzo, ale to bardzo potrzebuję mój organizm też wsparcia, takiego utulenia i turbo doładowania, <laughs> turbo odbudowy. I równocześnie też poczułam, że właśnie, że to jest takie coś bardzo dla mnie, bardzo dla mnie. I właśnie, i zaczęłam myśleć mocno intensywnie o tym kolagenie. Najpierw sobie myślałam, może, a może sobie zamówię jedną paczuszkę, bo to są takie właśnie paczuszki po dziesięć sztuk, a kuracja miesięczna to jest trzy takie opakowania. Pokażę Wam tutaj dwa, bo brakuje mi ręki, ale są właśnie trzy. W tej chwili w bardzo fajnej promocji, które właśnie na trzy opakowania, tak? Czyli jeżeli sobie kupujecie trzy opakowania albo trzy opakowania plus wodę z koralowca, no to wtedy macie dziesięć procent zniżki w tej chwili, jeżeli macie właśnie swoje konto w Koralu. I moi kochani, ja tak sobie właśnie długo, długo o nim myślałam, bo to jest bardzo też bardzo przyjemna kuracja. Kolagen, słuchajcie, kolagen jest potrzebny naszemu organizmowi tak naprawdę do wielu procesów i w momencie, kiedy osiągamy dojrzałość organizmu, to właśnie bardzo często ta ilość kolagenu w naszym organizmie spada. Na ten spadek też składa się na to, że nasz organizm ma na przykład toksyny, że brakuje nam odpowiednich składników odżywczych, żeby ta produkcja kolagenu się utrzymywała. No a kolagen, słuchajcie, to są nasze chrząstki między innymi, to jest skóra, to są włosy, no i to są nasze też tkanki, z których zbudowane są organy, więc moi kochani, właśnie kolagen, potężna odbudowa całego organizmu. I moi drodzy, warto też spojrzeć na to, że w momencie, kiedy właśnie szwankują nam kolana i gdy mamy problem właśnie z kolagenem, niedobory tego kolagenu, to bardzo często właśnie bolą kolana, nie można się schylić, nie można klęknąć. Bardzo często są takie, wiecie, trzeszczenia chrząstek. O, właśnie, <laughs> jak się schylamy, to tam nam w tych kolanach tak szczyka. <laughs> To jest właśnie informacja, że tego kolagenu nam brakuje. I normalnie w medycynie konwencjonalnej właśnie można sobie w przypadku, gdy mamy jakieś kontuzje właśnie na przykład kolana, czy łokcia, czy właśnie stawów, można sobie skorzystać z takiego kolagenu, który się wstrzykuje, ale taki właśnie jeden zastrzyk takiego kolagenu kosztuje około pięćset złotych, a w tej chwili przy tych cenach to myślę, że to już może być dużo więcej. Natomiast słuchajcie, w tej chwili w promocji Kuracja miesięczna kolagenu, który nie odbudowuje nie tylko kola, kolano miejscowo, <laughs> tylko odbudowuje Wam chrząstki i kolagen w całym organizmie, to jest sześćset, około sześćset dwadzieścia złotych, w zależności od tego, jaką jakby wersję sobie chcemy zafundować. W tej chwili w promocji, bo normalnie troszkę więcej kosztuje. Ale moi kochani, to są właśnie takie buteleczki. Takie buteleczki. To jest bardzo przyjemny smak, bo to jest kolagen rybi, moi kochani, czyli nie ten wołowy, który normalnie bardzo często jest na rynku, tylko rybi. I ma bardzo fajny smak, taki cytrusowy troszkę, także nie czuć go w ogóle tym rybnym <laughs> jakby zapachem. I taką buteleczkę, moi kochani, się, ja ją odkręcę i bardzo fajnie smakuje. Ma taki kwaskowy posmak. Taką buteleczkę się wypija jednego dnia, czyli butelka to jest kuracja na jeden dzień. Warto sobie pociągnąć taką kurację przez miesiąc. I moi kochani, zapraszam Was serdecznie na grupę Filozofia Zdrowia w Praktyce. W opisie filmu wrzucę Wam odnośnik do tej grupy, bo tam dziewczyny bardzo, ale to bardzo fajnie o tym kolagenie opowiadały i właśnie opowiadały o porównaniu różnych właśnie kolagenów, ich właściwości bardzo dokładnie. Dziewczyny, które na co dzień zajmują się kosmetologią i mają wiedzę wielką na ten temat. Warto, jeżeli Was ten temat interesuje, warto sobie tam zerknąć i zajrzeć i posłuchać. I moi kochani, marzenia, marzenia, <laughs> marzenia się spełniają, marzenia się spełnia. Jednym z moich marzeń właśnie był kolagen. No i właśnie do mnie teraz przyszedł. Pozdrawiam Was serdecznie, życzę Wam też tego, żeby Wasze marzenia się świetnie realizowały, żebyście je spełniali, żeby się Wam też te marzenia spełniały. No i przede wszystkim, moi kochani, zdrowia, zdrowia, mocy, pięknej energii dla Was. Pozdrawiam Was serdecznie, trzymajcie się cieplutko. Do usłyszenia. Pa!